Tam za domem, w lesie, kilometr stąd, jest taka droga, czarny szlak. Ja tam zrobiłem najfajniejsze zdjęcia w moim życiu. Jak chodzę po puszczy, to ja myślę, że to jest coś w rodzaju takiej cudownej rafy koralowej. Drzewa są jak koralowce i te obumierające drzewa i żywe drzewa i całe to bogactwo życia jest na nich oparte. Wszystkie te dzięcioły, owady, grzyby, porosty, mchy, różne rośliny. To wszystko się kręci wokół tych drzew. Puszcza, bagna Rospudy, bagna Biebrzy. To jest nasze dziedzictwo. My jesteśmy częścią tego. My jesteśmy bardzo mocno związani z przyrodą. My jesteśmy z przyrody. Więc jakby Podlasie jest takim czymś, co jest unikalne na skalę europejską. Cztery parki narodowe. Największy park narodowy w Polsce. Po co ja mam gdzieś chodzić gdzieś daleko, jak ja mam sóweczkę, wilki, żubry, borsuki, dzięcioły trójpalczaste i wszystko pod nosem. A to wszystko dzięki, dzięki temu, że mieszkam na Podlasiu i mieszkam w puszczy. Nie ma sprzeczności między nowoczesnością a dziką przyrodą. Dzięki nowym technologiom możesz tą przyrodę lepiej chronić. Nie musisz w nią tak bardzo ingerować. Lasy są, tak jak mówię, no to są kosmiczne przeloty. To są takie rzeczy, że widzisz tragedię, widzisz uczucia, widzisz zabawy. To jest niesamowite, że możesz, wiesz, zobaczyć, jak się te zwierzaki bawią. Przecież jak ktoś się bawi, to musi być taki jak my. Nic tak nie rozwija intelektualnie jak spacer po Puszczy Białowieskiej albo po Bagnach Biebrzańskich. Nie musisz przechodzić stu kilometrów za wilkami, żeby je tam znaleźć, bo one się pojawią na drodze obok. Dzisiaj widzieliśmy tego wikinga. Ja tak sobie powiedziałem, że może on sobie idzie umrzeć, a może on poszedł poznać kogoś. No. Przyroda to jest super przygoda, a na Podlasiu masz mega dużo przygód. I to jest najważniejsze. Ja uważam, że w życiu są najważniejsze przygody.